Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, czyli Majencia, a się zapraszam na kolejny odcinek z serii Zmieniam się w... Dzisiaj będę zmieniała się w królową, chociaż mój strój trochę bardziej będzie przypominał księżniczkę. E, inspirowałam się jednym z komentarzy od moich widzów, więc właśnie mm, dzisiaj będę się zamieniała w królową, więc to już mogę Wam zdradzić. E, nie, na razie Wam nie pokażę, w co się ubiorę. E, I e, bardziej trochę będzie to właśnie taki strój e, księżniczki, ale inspirowałam się tym komentarzem. E, więc za chwilkę lecę się już przebierać, a Wy możecie dać łapkę w górę i napisać w komentarzach, w co mam się przebrać w następnym odcinku. Mogę Wam zdradzić, że y, taki strój księżniczki królowej e, bardzo mi się kojarzy z jakimś taką koroną, diademem, e, z taką dosyć długą suknią, jakąś sukienką, e, jakimiś takimi delikatnymi balerinkami, baletkami, albo jakimiś takimi delikatnymi obcasikami. Nie wiem, czymś takim mi się to kojarzy. E, no i z jakąś taką, myślę, że ta sukienka też musi być taka ładnie zdobiona, jakoś tak... E, tak jakoś, nie wiem, jakoś taka, żeby była długa i taka ładna, jakimiś, nie wiem, może bufkami, czy coś takiego, nie wiem dlaczego tak mi się kojarzy, e, więc może w coś takiego postaram się e, znaleźć w mojej szafie, więc teraz lecę się przebrać i za chwilę zobaczycie e, mój efekt końcowy. A, no i jeszcze może jakiś delikatny makijażyk, to też może być jakiś taki błyszczący, coś takiego, ale oczywiście bez przesady, bo księżniczki już chyba same w sobie są ładne. Tak mi się wydaje. Dobra, ja lecę się przebierać i zaraz do Was wracam z efektem końcowym mojej stylizacji. Słuchajcie, tak prezentuje się moja stylizacja królowej, księżniczki. Nie wiem w sumie, może na przykład komuś będzie to przypominało księżniczkę, ale dla niektórych będzie to przypominało królowę, królową, więc nie wiem dokładnie jak powiedzieć ten strój, chociaż było to, e, e, ten, e, ten, e, ta stylizacja była na komentarz królowej, więc tak postarałam się bardzo ubrać królewsko. Mam tutaj taką piękną, długą suknię do ziemi. Ma ona wiele zdobień na dole i e, też na górze. Tutaj mam takie piękne buźki, które są przezroczyste i mają też na sobie koraliki oraz kartki, są one srebrne. Właśnie tutaj ta sukienka ma takie piękne zdobienia i na górze, i na dole sukienki, tak jak wcześniej mogliście zobaczyć. No i też ma fajowskie bufki, które są teraz w modzie, ale też w, dalsz, w tamtych latach, myślę, jak jeszcze były takie nagrywane księżniczkowe filmy, gdzie występowali aktorzy, były często takie bufkowane e, właśnie sukienki i kojarzą mi się one bardzo z takimi królewskimi filmami. E, oczywiście no nie jest to tak idealnie odwzorowane jak królewska sukienka, no ale starałam się jak najbardziej. Mam oczywiście piękny diadem, to jest bardzo ładny, ma on wiele na sobie kryształków i w ogóle. Oprócz tego zalokowałam sobie włosy, żeby mieć taką fajną też objętość i też żeby fajnie to wygląda tak królewsko. Myślę, że wiele e, króle, król, księżniczek i e, królewien i w ogóle e, wszystkiego, co jest związane e, z księżniczkami, mają właśnie takie fajne, zalokowane włosy, tak jak właśnie jakieś królowe, księżniczki i w ogóle. No i oczywiście mam jeszcze delikatny makijażek, oczywiście jest on tutaj z takim brokatem, więc on się troszkę tak mieni i fajnie to wygląda. E, I tak myślę, że mm, ta księżniczka jest taka i współczesna, albo w sumie królowa, e, jest i współczesna, i taka, e, taka starodawna, bo jest tutaj taka nutka e, takich teraz e, modnych rzeczy, na przykład właśnie tych bufków, ale w, ta, w tamtych też latach, starszych latach były też takie modne bufki, więc bardzo mi się ona podoba. Mi się wydaje, że fajnie wygląda też, mega fajnie się kręci, tylko nie chcę się tak bardzo wrócić, bo boję się, że korona mi spadnie. Poczekajcie, mogę przytrzymać, patrzcie. Kręci się niczym na jakimś balu, więc jest ona też taka fajna, bo często te królewskie sukienki się tak kręcą fajnie. No i myślę, że mm, fajnie się ona prezentuje. Bardzo dziękuję oczywiście osobie, która dała taki fajny komentarz, bo bardzo fajnie myślę, że e, zrobiłam tą stylizację. Możecie oczywiście napisać w komentarzach, e, czy Wam się podoba ta stylizacja i czy bardziej Wam się kojarzy z księżniczką, czy z królową. A również napiszcie kolejne propozycje e, Waszych e, postaci lub osób, które mogłabym się przebrać. Pamiętajcie oczywiście, gdy Waszej stylizacji nie wybrałam w poprzedniej, e, poprzednim mm, odcinku, to piszcie tę stylizację, bo po prostu może je wykorzystam, może będzie dla mnie najfajniejsza z tego odcinka. Więc piszcie w komentarzach oczywiście stylizacje, których na przykład jeszcze nie użyłam. No a ja oczywiście już z Wami żegnam. Piszcie właśnie, jakie jeszcze postacie mam się ubrać. Dawajcie dużo łapek w górę. No i e, jeśli jesteście nowi lub jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem. No i to jeszcze masz mój Instagram, Majencia Podłoga Majencia. No i wpadaj też na niego. Tam też e, jestem aktywna i jest tam wiele zdjęć, więc możesz sobie obejrzeć i tam też mnie zaobserwuj. No i ja się już z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa!